Ciepła, sycąca zupa o smaku gyrosa, którą przygotujecie w bardzo prosty sposób. Pełna aromatycznych warzyw, zaspokoi nawet największy głód. Na początku zaczynamy od przygotowania wszystkich składników. Potrzebujemy czerwoną i pomarańczową paprykę, pieczarki, mogą być one większe lub mniejsze, wtedy nie potrzeba ich kroić, dwie czerwone cebule, spory ząbek czosnku oraz oczywiście mięso. Tutaj będzie nam potrzebna spora pierś z kurczaka. Na patelni rozgrzewamy łyżkę masła klarowanego i przekładamy mięso. Posypujemy je dwoma łyżeczkami przyprawy gyros i podsmażamy, aż przestanie być surowe. Dalej całą zupę przygotujemy już w jednym, większym garnku. Przekładamy do niego łyżkę masła klarowanego i na gorącym tłuszczu przesmażamy przez kilka minut cebulę oraz czosnek. Kolejno dodajemy pieczarki i całość smażymy tak długo, aż stracą one na objętości. Po kilku minutach do garnka przekładamy paprykę i doprawiamy całość łyżeczką słodkiej papryki oraz pastą suszonych pomidorów lub koncentratu pomidorowego. Mieszamy i dodajemy usmażonego kurczaka razem z tłuszczem, który pozostał nam na patelni. Zalewamy wodą lub bulionem i całość gotujemy od momentu zagotowania przez około 15 minut. Pozostały nam do dodania już tylko ostatnie składniki. Będą to przyprawy do smaku, łyżka kremowego serka naturalnego, który trochę nam zagęści zupę, oraz na końcu dodajemy słodką śmietankę lub mleczko kokosowe. Po wymieszaniu zupa jest już gotowa. Przekładamy ją na talerz i od razu możemy zjadać. Pod filmem znajdziecie dokładną listę składników, których użyłam do przygotowania tej zupy. Koniecznie wypróbujcie przepis i zapraszam Was na inny, gdzie przygotujemy zupę, tym razem o smaku lasagne.